Jupi! Trzy korony, schronisko. Tam jest nasza góra. Trzy korony. Z balkonem widokowym. Zobaczymy, czy ktoś jest. E. Nie ma nikogo. No i dobra, puszeczki. pięć dni albo sześć, coś takiego. Tak więc jedna jest tu. Była już ruszana, bo tutaj keszerzy mają swoją skrytkę. Nie będę zdradzał gdzie. Tu jest druga. Zaraz zobaczymy kolejne. Filmik będzie trochę długi, ale jak lubicie puszeczkowe klimaty, to będzie ok. Tak, schronisko, balkoniki. Tu jest niam niam. Góra. I tu jest pucha. Po napoju skierowana na schronisko. Tutaj placek, placek, placek zabaw. A może być placek zabaw. No dobra, tu mamy raz, dwa, trzy. Takie klimaciory. Można tu wjechać samochodem dla gości, oczywiście tylko. Takie to mamy już schroniska. Może to dobrze, może niedobrze. Oczywiście jesteśmy w Pieninach. Tam wypożyczalnia rowerków. Szlak na trzy korony.
Jeden ze szlaku. Tam się rozchodzi na dwa. Można sobie wybrać odpowiednią dla siebie opcję. Kolejną puchę mamy tutaj. Też na schronisko. No. Następną mamy pod tą panią, która się ustawia do zdjęcia. Może pokażemy jakoś. Pokażemy, może pokażę ją jakoś inaczej. Aha, patrzcie na to. Tatry. Stąd to sto razy lepiej wygląda, wiadomo. Dobra, teraz tu nie będę za dużo gadał, tylko coś nagramy. I to jest. To już jest na trzy korony. Połówka po browarze, tak jak ta poprzednia na latarni. Miejsce na ognicho. Muuu. Krowy. Kozackie miejsce normalnie, mówię wam. I ostatnia pucha. Tam. Z widokiem na szczyt. No i tak to wygląda, proszę państwa. Uwaga, ogrodzenie elektryczne. Wow! Rzeczywiście! Ała. <laughs> To chyba na noc tylko włącza, włączają. Ała. Myślałem, że to jest na żarty, bo w dzień łapałem. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Zostałem kopnięty.
Zostałem kopnięty przez płot. No dobra, już nie marudzę. Ostatni widok na górę. Jakby co, tu jest naprawdę prąd. Wieczorem, dzień nie ma. Udowodniony na własnej skórze. No i zostawię coś tu na dłużej. Oczywiście. Wszystko dogadane, także jak tu kiedyś będziecie, to poszukajcie moich puszek. Będą widoczne, bo oczywiście na legalu mogę wieszać. Mam nadzieję, że na legalu nikt ich nie zerwie. Dobra. Papa góry. Papa płotku. Papa schronisku. Schronisko. Tam słychać Dunajec, o, widać kawałek. Sobie płynie. No. To ja się żegnam z wami i mówię adios.